Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
A dobra już.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Piątek?
Co podpórka?
Podpórka, tak.
To kulasy weź pod, za podpórkę.
Nie, potrzymam, tak. Co za wojna się dzieje?
Nie, on chce, chce mnie zamknąć już do więzienia.
Nie do
Ale
Przecież
mnie.
ciebie do więzienia?
Tak.
Za co?
A ja nie wiem za co. No mam na pięć miesięcy do więzienia.
Ja powiem za to. Ja leżałem spokojnie, on pojechał do Białegostoku.
Ja przyszedłem, bo ja pojechałem, przepraszam bardzo, ja pojechałem do księgowego.
Ja widziałem jak taryf, ja widziałem jak, ja widziałem jak taryfą przyjechałeś.
No, do, do księgowego pojechałem i taksówką wróciłem, bo byłem na obiedzie.
Twój księgowy, ja wiem gdzie był.
Tak, o, są, kurwa.
Ludzie wiedzą twojego księgowego.
Ej, odpierdol się, kurwa, łajco.
I wiesz co?
Jak chcę ci jak najszybciej sobie prowadzić, nie będziesz się, kurwa, znęcał się nade mną.
E, ja nie będę nagrywać, jak on się wtrąca się. Powiedz jemu, żeby się nie wtrącał.
No dobrze, niech. No to powiedz coś.
Nie, ja, jak on nagrywa, po, mówię, zamknij mordę.
No to Wojtek, daj posłuchać.
Ja, o, ja, przepraszam bardzo, ja nie powiedziałam dzisiaj ani razu.
Mówię tobie, zamknij mordę. Mówię.
No to Wojtek, nie wtrącaj się, daj mi powiedzieć. No mów. No i co się stało się?
Ja leżałem, on pojechał.
No to e, za godzinę byłem, bo byłem, powiedziałem, idę do Zodiaka, a był,
Nie, dziękuję. Dziękuję. S- Schowaj. Schowaj.
a był,
Nie masz prawa nagrywać tego.
a
Ale poczekaj, da, dajcie wyjaśnić wszystko, czego, czego wy krzyczycie tutaj we dwóch?
Nie masz prawa! Nie masz prawa!
był widz,
Bo dla mnie będę nagrywać!
Nie będzie nic nagrywać, to ciebie co teraz robi? Odpowiada coś, ty do niego mówisz, no.
Ja nie wiem, żeby odpowiadał.
był widz, zdjęcie, zdjęcie zrobił za 100 zł.
On, jak, on nagrywał mój do mnie zamknij mordę!
To,
Ja mówię jemu zamknij mordę!
Dają.
to mo- Wojtek cicho bądź teraz. No mów.
Będziesz, nie będziesz się znęcał nade mną, bo się znęcasz.
Poczekaj, daj powiedzieć dla jego, potem ty powiesz, jak będziesz chciał odpowiedzieć. Mów, Krzysiek. Co się stało się, no?
On ubrał się, ja poszedł do toalety. Poszedł. Wy...
Ale po, po co? Po ciężkiemu czy po lekkiemu?
A to nie ważne po twojemu, czy po ciężkiemu, czy, ale poszedłem do toalety.
To włączy.
I,
Włączyłem. Co teraz dalej?
Poczekaj, zaraz będziemy myśleć.
i, i powiem, jego nie było dłu- dłuższy czas.
Jaki dłuższy czas?
Spory czas nie było.
Jaki? No poszedłem na piechotę do Zodiaka, poszedłem na taksówkę.
Poczekaj, poczekaj, Wojtek, zaraz ty powiesz.
No kurwa, no ile kurwa, on wymyśla kurwa, on nie wiem co kurwa.
Ja nie będę, schowaj to! Schowaj to, bo
Mam dosyć kurwa.